Cześć, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film z tematyką zapachów do domu. Będą świece oraz woski zapachowe i będzie to nowa firma, to znaczy firma, która nie pojawiła się jeszcze na moim kanale i dopiero zaczyna być coraz bardziej znana, bardziej powszechna i bardzo dobrze, bo są to przepiękne świece, piękne zapachy. Firma Woodwick. I tutaj mam przykładową świecę Trilogy, która ma trzy zapachy w sobie. Tak więc są to rzeczy bardzo wyjątkowe i inne niż Yankee Candle, inne niż Goose Creek Candle, z którym miałam do tej pory do czynienia. I jest to też nowa marka, która pojawiła się w sklepie Pachnąca Przystań. Jest to mój ulubiony sklep stacjonarny w Łodzi, w którym ja osobiście bywam bardzo często. Często możecie mnie tam spotkać. I właśnie tutaj część rzeczy kupiłam, a część wypożyczyłam do tego filmu właśnie z Pachnącej Przystani, żeby móc Wam pokazać bardzo, bardzo dużą ilość zapachów oraz wszelkie rodzaje świec. I jeszcze ważna informacja, może powiem na początku, że też do końca tego tygodnia, czyli do 19 czerwca w Pachnącej Przystani jest minus 15% właśnie na te zapachy. A jeżeli jesteście ciekawi, co Woodwick ma w swojej ofercie, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. Może zacznę od charakterystyki świec. Otóż Woodwick ma w swojej ofercie świece sojowe, które jak widzicie mają zupełnie inne opakowania niż właśnie Yankee Candle. Nie są to takie klasyczne słoiki, tylko właśnie takie bardziej stylowe opakowania z drewnianą nakrywką. I podstawowa, największa różnica w tych świecach jest to knot. A mianowicie knot w Woodwicku jest drewniany. Tutaj jest już świeca, którą ja wcześniej paliłam. I jest to drewno, które po zapaleniu skwierczy. Jest to autentyczny, dosyć głośny odgłos, taki właśnie troszeczkę jak ognisko, więc ta świeca naprawdę nadaje super, super klimat w otoczeniu oraz daje bardzo mocny zapach. Te świece pachną co najmniej tak samo dobrze, tak samo mocno jak właśnie świece Yankee Candle. Absolutnie tutaj pod tym względem nie odstają. I tutaj mam przykładową dużą, klasyczną dużą świecę, którą ja posiadam w zapachu Wood Smoke właśnie. Taka jak widzicie szara, stylowa, stylowa świeca. No i tak, jej zapach to jest prawdziwe palone drewno, ale z taką delikatną nutą słodyczy. Kojarzy mi się troszeczkę ta świeca z nutą perfum mojego taty, który też ma takie właśnie Dosyć intensywne właśnie zapachy drzewne i tutaj właśnie bardzo, bardzo mocno czuć to takie ciepłe drewno. To jest rewelacyjnie odwzorowany zapach takiego naprawdę bardzo, bardzo przyjemnego ogniska lub właśnie kominka. Producent tutaj pisze, że jest to prawdziwy zapach drzewa cedrowego i żarzących się drewienek. I tutaj naprawdę jestem w stanie się z tym zgodzić. Przepiękny, przepiękny zapach, jeżeli oczywiście lubicie tego typu zapachy właśnie takie drzewne, takie naturalne, właśnie nadające bardzo specyficzny, fajny klimat otoczeniu. I taka świeca ma 609 gram, więc naprawdę jest bardzo ciężka i producent pisze, że może się palić aż 175 godzin, więc pali się dłużej o 25 godzin niż te największe słoiki Yankee Candle. Ale też z tego względu kosztuje ona 129 zł, więc też troszeczkę więcej niż Yankee, ale moim zdaniem za tą jakość warto zapłacić i za to skwierczenie właśnie drewna oraz no 175 godzin to jest ogrom, ogrom czasu. Ja tą świecę tutaj paliłam naprawdę sporo razy, a prawie w ogóle nie widać tu ubytku, naprawdę jest jakiś bardzo, bardzo niewielki. Tak więc to był pierwszy rodzaj, czyli właśnie klasyczna, duża świeca. Kolejny rodzaj to jest świeca po prostu średnia, mniejszy rozmiar i ja posiadam tutaj akurat Marion Berry, której jeszcze nie paliłam. I producent pisze, że jest to zapach słodkich i soczystych, dzikich jeżyn. I faktycznie jest to zapach jeżyn, ale właśnie nie takich cierpkich, dzikich, tylko właśnie takich już bardzo dojrzałych, bardzo słodkich, bardzo przyjemny, soczysty, dosyć lekki zapach, moim zdaniem idealny właśnie na lato. I taka świeca według producenta pali się 100 godzin, więc też bardzo długo, również więcej niż średnia świeca Yankee, a kosztuje 89 zł. Więc taka jest różnica generalnie wielkości między tymi dwoma świecami. I teraz przechodzę do mojego hitu, czyli świec Trilogy, które mają takie same słoiki właśnie jak te świece przed sekundą, które pokazałam, ale mają trzy warstwy. I to jest coś, o czym ja myślałam od dawna, co zawsze myślałam, że kurczę, chciałabym mieć kilka zapachów w jednej świecy i właśnie Woodwick spełnił moje marzenie i właśnie wyprodukował takie świece i to jest rewelacja, po prostu rewelacja. I tutaj mam świecę, która się nazywa Peace and Joy i posiada w sobie trzy zapachy. Z wierzchu jest Candy Cane Cupcake, niżej jest Cinnabark, a najniżej jest Cranberry. I taka świeca kosztuje 95 zł, czyli troszeczkę tylko więcej niż ta klasyczna średnia świeca. I tutaj niestety nie mam opisanych wszystkich trzech zapachów, mogę Wam powiedzieć, co sądzę o tym, który jest z wierzchu. Candy Cane Cupcake to jest po prostu taki bardzo, bardzo słodka babeczka z lukrem. Taka wręcz troszeczkę jak landrynka.
Bardzo ciekawy zapach. Mam wrażenie, że te spod spodu też troszeczkę tak przebijają. W każdym razie jest to bardzo, bardzo miła kompozycja, właśnie taka jedzeniowa, słodka. No, szkoda, że nie mam tutaj opisanych dokładniej tych zapachów pod spodem. Cranberry, no to wiadomo, co jest, natomiast nie wiem, co to jest Cinnabark. Jeżeli wiecie, to napiszcie mi proszę w komentarzu. W każdym razie to była średnia świeca Trilogy, która mnie zachwyciła. Natomiast mam drugą, dużą świecę Trilogy, którą już palę też od ponad 3 miesięcy, ale paliłam ją zdecydowanie, jak widzicie, częściej niż ten Wood Smoke. To dlatego, że nie mogłam się doczekać kolejnych, kolejnych warstw. I ta świeca akurat nazywa się Fruits of Summer i mamy tutaj po prostu trzy zapachy typowo owocowe. Z góry ten zapach, który już mi się praktycznie wypalił, to był pineapple, czyli ananas. I to był klasyczny, bardzo, bardzo przyjemny zapach ananasa, słodkiego, bardzo dobrze odwzorowanego, naturalnego, fajnego ananasa. Niżej tutaj już właśnie mi przebija zapach lemon, czyli po prostu cytryna, taka, ale bardzo soczysta cytryna, nie taka jak w WC, wiecie, tylko taka naprawdę naturalna i bardziej mi się kojarzy z taką cytrynową landrynką troszeczkę, jest dosyć słodka. A najniżej mamy tutaj dużą warstwę zapachu coconut, czyli po prostu kokos. Ja uwielbiam kokosy, zresztą mam kokosową tęczę w nazwie kanału, tak więc ten kokos też bardzo chętnie będę palić. Tak, i ta świeca naprawdę, ja ją paliłam bardzo, bardzo wiele razy, stąd udało mi się tą jedną warstwę wypalić, ale ona również pali się oczywiście 175 godzin. Jeżeli chodzi o cenę, to jest to 135 zł. To są ceny oczywiście bez rabatu, które podaję. I mam jeszcze kolejny rodzaj, czyli po prostu świecę małą, klasyczną małą świecę w pojedynczym zapachu, bo tutaj Trilogy już w takiej małej wielkości nie występuje. Ona kosztuje 52 zł i ma się palić 40 godzin. I ja tutaj mam zapach, który się nazywa White Tea and Jasmine. I to jest cudowny zapach, powiem Wam, że uwielbiam, uwielbiam zapach właśnie białej herbaty, mimo że jest taki bardzo lekki, bardzo, bardzo świeży i delikatnie słodki. I tutaj jest świetne połączenie z tym jaśminem, który też jest takim zapachem odurzającym wręcz. To jest cudowna kompozycja właśnie, bardzo, bardzo polecam osobom, które właśnie lubią takie właśnie delikatne, świeże, ale właśnie bardziej kwiatowe zapachy. Cudowne, naprawdę świetne, świetne tło na każdą okazję właśnie. I na koniec jeszcze świeca bardzo oryginalna, którą też od zawsze chciałam mieć, jak tylko ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę mieć, bo wygląda bardzo, bardzo oryginalnie i jest to świeca, która się nazywa Heartwick i ja mam zapach Currant, czyli jest to zapach porzeczek. I jak widzicie, jest to taki No, owalny, prawie że owalny kształt oraz wosk, który, znaczy nie wosk, tylko knot, który też jest z drewienek, ale troszeczkę innych i jest po prostu taki podłużny. Więc ta świeca pali się tutaj, właśnie rozpala się na całej tej powierzchni, ale jak widzicie, bo paliłam już ją sporo razy, niestety nie wypalają mi się te brzegi. Tutaj no może to ciepło aż tak dobrze nie dochodzi i tu jak widzicie troszeczkę mi się źle wypala, ale ja, gdy ta świeca się pali, gdy ona jest jeszcze miękka, ja sobie delikatnie tutaj wykrawam te kawałki wosku nożem, zatapiam je i ta powierzchnia może się troszeczkę wyrównać, więc to on raczej mi się ta świeca specjalnie nie zmarnuje i też będzie wiele, wiele godzin się palić. Co prawda producent pisze, że ta świeca pali się tylko niby 50 godzin. Wydaje mi się, że powinna się palić dużo więcej, bo ja naprawdę paliłam ją sporo razy i tutaj ten ubytek jest dosyć niewielki, natomiast intensywność zapachu jest bardzo duża. Ta świeca to jest no, jedna świeca na cały, cały dom. Generalnie ten zapach będzie docierał chyba do każdych zakamarków, bo jest to ogromna powierzchnia palenia i taka świeca kosztuje 139 zł. A jeżeli chodzi o zapach, ja mam zapach Kurant i jest to według producenta odświeżające połączenie słodkich porzeczek z dodatkiem soczystych mandarynek. I właśnie to nie jest taki typowy porzeczkowy zapach, nie jest taki cierpki, tylko właśnie jest bardzo, bardzo orzeźwiający i te mandarynki są bardzo wyraźnie wyczuwalne tutaj, więc też jest to świetny zapach. Moim zdaniem na każdą okazję, na lato też, ale nie tylko. Ja to już zaczęłam palić chyba te świece jakoś w marcu, więc jeszcze jak było ciemno i zimno na dworzu i też ten zapach bardzo mi umilał wieczory, tak więc też Heartwick polecam, jeżeli podoba Wam się tego typu duża świeca. I jako pierwszy idzie zapach, który mnie zachwycił, naprawdę jest po prostu cudowny, znaczy wspaniale mi się kojarzy, jest to zapach Sea Salt and Cotton. I jest to odprężający zapach słonej, oceanicznej bryzy z nutką miękkiej bawełny i jasnego drewna. Gdy powąchałam pierwszy raz ten zapach, od razu skojarzyło mi się, ojejku, skojarzył mi się spacer przez nadmorski las, gdzie wyjeżdżałam z rodzicami, co roku jeździliśmy nad polskie morze właśnie. I ten zapach idealnie przywołuje mi wspomnienia właśnie takiej morskiej bryzy połączonej z jakimś drewnem właśnie. I nutą bawełny, dzięki czemu ten zapach jest taki bardzo czysty. To jest jeden z tych odmian zapachów właśnie tych takich praniowych, że tak powiem. Tak jak Fluffy Towels właśnie, czy Clean Cotton z Yankee Candle. Tutaj jest Sea Salt and Cotton właśnie moim zdaniem troszeczkę ciekawsza odmiana, właśnie z taką słoną morską nutą, ale cudownie, po prostu cudownie odwzorowaną i ten zapach absolutnie mnie zachwycił, już go paliłam i powiem Wam, że jeden kawałek, taki powiedzmy, że 1/3 takiego wosku Paliła mi się chyba 4, co najmniej 4 zapalenia tea lighta. Jeden tea light to jest około 4 godziny. 4 lub 5 razy nawet bardzo, bardzo długo i intensywnie pachniał ten wosk, tak więc ja jestem zachwycona i polecam. Kolejny zapach jest to Seaside Mimosa, taki z kolei żółty zapach i jest to zapach soczystych cytrusów oraz szampana. I moim zdaniem świetne połączenie. Tutaj te cytrusy są, znaczy grają główną nutę, natomiast faktycznie jest też wyczuwalna nutka szampana. Jest to super, super połączenie, bardzo orzeźwiające, a jednocześnie takie nieoczywiste, czyli nie same cytrusy, ale właśnie ten szampan świetnie się tutaj zgrywa i bardzo fajny zapach na lato. I kolejny też typowo letni to jest Tropical Oasis, z kolei taki turkusowy i jest to zapach tropikalnych owoców, odświeżającego kokosa, niekończącej się białej plaży oraz wspaniałej turkusowej wody. I faktycznie to jest taki typ zapach, który kojarzy się z wakacjami gdzieś, nie wiem, w Grecji, w Hiszpanii. Generalnie najbardziej są tu wyczuwalne owoce, właśnie bardziej taki owocowy drink, ale gdzieś można z tyłu wyczuć też jakąś taką lekką nutę bryzy właśnie, czy czegoś, co kojarzy się z pobytem na plaży. Bardzo przyjemny zapach. I kolejny, tym razem coś innego, jest to Vineyard Nights i jest to czerwone wino z dodatkiem ożywczych nut śliwki, zielonej figi na podstawie rozgrzanego piżma. No i jest to zapach już zdecydowanie bardziej na jesień. Taki bardzo otulający, ciepły. Ale powiem Wam, że to wino nie jest tutaj takie bardzo oczywiste, nie jest to cierpkie wino. Jest to zapach niesamowicie ciepły i no, czuć bardzo też to piżmo, to rozgrzane piżmo, więc ten zapach jest super, super właśnie taki nagrzany, otulający, bardzo, bardzo domowy. No też świetna, świetna propozycja, ale właśnie bardziej mi się kojarzy z takimi właśnie nutami idealnymi na jesienne wieczory. I kolejny, tym razem zielony i jest to Tranquil Tea. Boże, najtrudniejsza nazwa ze wszystkich do wymówienia. Tranquil Tea. Tak mi się wydaje, że powinno się wymawiać. I jest to z kolei bardzo orzeźwiający taki właśnie zielony zapach. Taki troszeczkę kojarzący się z roślinami i cytrusami. Zielona herbata, chyba to jest też to, co jest najbardziej właśnie wyczuwalne w tym zapachu. Nie znalazłam tutaj opisu producenta, co dziwne. Ale właśnie zielona herbata i jakieś cytrusy może są tutaj właśnie świetnie wyczuwalne i jest to też fajny letni zapach. I kolejny tym razem dla miłośników kwiatów. Fresh Flowers, przepiękny taki jasno-różowy zapach i jest to zapach kwitnących kwiatów z dodatkiem musującego grejpfruta i białego wina. Mi on się kojarzy z zapachem kwitnących drzew.
I zapachem bzu. Tutaj jest chyba najbardziej wyczuwalny właśnie zapach bzu. Tego zapachu wina ciężko, ciężko moim zdaniem określić. Ten grapefruit też nie jest jakoś specjalnie wyczuwalny. Najbardziej właśnie dominują tutaj przepiękne, świeże kwiaty, idealne na wiosnę. I kolejny, tym razem idealny na noc, to jest Havana Nights, taki jak widzicie mocno morski kolor, piękny. Jest to ucieczka w gorącą letnią noc w kubańskim raju. Zapach liści tytoniu, czarnej orchidei i świeżej limonki. To jest absolutnie wyjątkowy zapach, który w ogóle ciężko do czegokolwiek porównać. Ja już go paliłam, był intensywny właśnie. Idealny, idealny na noc. To jest idealny zapach na noc po prostu. Bardzo taki troszeczkę orientalny i troszeczkę świeży z kolei. Ta czarna orchidea, ten zapach takiego kwiatu również jest tutaj wyczuwalna. No, niesamowicie ciekawa kompozycja. Akurat tego bardzo mi w ogóle ciężko określić, natomiast trzeba to po prostu powąchać. Nie każdemu pewnie się spodoba, no bo są te liście tytoniu, które są faktycznie wyczuwalne, ale jest to na pewno bardzo ciekawa, oryginalna kompozycja. I kolejny, który już też paliłam, to jest Honeysuckle, taki jasno-żółty wosk i jest to po prostu wiciokrzew. Tak, i idealnie odwzorowany moim zdaniem zapach wiciokrzewu. Troszeczkę akcentów jaśminu zostało tutaj dodanych, dzięki czemu ten zapach jest taki bardzo odurzający właśnie. Nie jest aż tak świeży jak na przykład ten Fresh Flowers. Tutaj ten wiciokrzew i jaśmin dają takie otulające, bardzo odurzające wręcz wrażenie. Bardzo też przyjemny zapach. Kolejny zapach z kolei to Vintage Leather, czyli coś dla miłośników zapachów takich bardziej męskich, bardziej nietypowych. I jest to, tak, na pewno zapach kojarzący się z męskimi perfumami, ale ten zapach takiej skóry, takiej starej skóry jest tutaj też świetnie odwzorowany, naprawdę. Nuty mchu i drzewa sandałowego są tutaj zawarte właśnie. Bardzo taki, no tutaj żadnej słodkości absolutnie nie ma. Bardzo orientalny, mocny zapach. Na pewno nie dla każdego, ale jeżeli lubicie tego typu właśnie nietypowe zapachy, to na pewno polecam spróbować. Kolejny moim zdaniem dosyć oryginalny zapach to jest Soft Chambray, taki jasno-niebieski. I jest to relaksujący, czysty aromat miękkiego denimu z dodatkiem jaśminu i róży. I to też jest zapach moim zdaniem z tych właśnie bardziej takich praniowych. Troszeczkę kojarzy się z płynem do płukania właśnie.
Zapach bawełny, ale tutaj mocno bardzo wzbogacony kwiatowymi aromatami. Zapach jaśminu jest najbardziej wyczuwalny, róża troszeczkę mniej, ale to jest naprawdę ciekawa, fajna propozycja. Troszkę mi się kojarzy z Fluffy Towels, natomiast jest bardziej jednak kwiatowa, ale też jest to taki bardzo czysty, świeży, przyjemny zapach, idealny do sprzątania. I kolejny podobny do niego to jest Pure Comfort, również taki jasno-niebieski i jest to zapach świeżo wysuszonego prania z odrobiną czystych owoców i satynowego piżma. I ten zapach idzie troszeczkę bardziej w stronę proszku do prania i takiego bardzo, bardzo właśnie świeżego, świeżego prania ogólnie. Ale te zapachy, te nuty owoców są jak najbardziej wyczuwalne. Piżmo troszeczkę mniej, ale nadaje moim zdaniem takiej ciepła. Nadaje ciepła temu zapachowi, więc jest to też fajna propozycja, moim zdaniem dużo fajniejsza niż właśnie chociażby Clean Cotton z Yankee, który jest taki bardzo, już bardzo jak proszek do płukania, a jednak tutaj mamy te dodatkowe nuty właśnie i piżmo, i owoce, i przez co ta kompozycja nie jest taka jednoznaczna i jest bardzo, bardzo przyjemna. I kolejny różowy, tym razem First Crush, i tutaj producent pisze, że on oddaje niewinność pierwszej miłości poprzez soczystość rozgniecionych porzeczek i poziomek. I powiem Wam, że coś w tym jest, bo mi się kojarzy troszeczkę z takim błyszczykiem do ust, troszkę z takim z jakimiś perfumami, które miałam właśnie będąc nastolatką, więc może troszeczkę się kojarzy z tymi pierwszymi takimi zauroczeniami, powiedzmy. Natomiast jest to bardzo słodki, bardzo przyjemny zapach, właśnie jeżeli oczywiście lubicie takie typowo już porzeczkowo, poziomkowe, słodziusieńkie, landrynkowe niemalże zapachy, ale ma coś w sobie takiego odurzającego, bardzo, bardzo przyjemny zapach. Tutaj jeden z ładniejszych, powiedziałabym. I jeszcze kolejny, który też jest jednym z moich faworytów, jest to Dream Cycle Daydream, czyli taki pomarańczowy wosk i jest to aksamitny pomarańczowy sorbet i krem waniliowy. No po prostu boskie połączenie, boskie połączenie, bo ta pomarańcz jest tutaj taka bardzo słodka, nie taka soczysta i wręcz cierpka, tylko taka niesamowicie aksamitna. To mi się kojarzy bardzo właśnie z jakimiś lodami pomarańczowo-waniliowymi, tak bym to określiła. No boski, aż mi pociekła ślinka dosłownie jak go wącham. Cudowne, cudowne połączenie, cudowna kompozycja, której nie spotkałam absolutnie w żadnej innej firmie. Koniecznie spróbujcie, jeżeli lubicie słodkie zapachy. To jest must have moim zdaniem. I jeszcze zostały mi tylko dwa. Tutaj mam zielony zapach Bergamot and Basil i jest to świeżo zerwana ogrodowa bazylia i liście herbaty.
Więc bardzo ciekawe połączenie jeszcze z nutą bergamotki. Jest to na pewno zapach niesłodki. To jest bardziej zapach męski, bardziej świeży, ale ta bazylia jest tutaj naprawdę dobrze wyczuwalna. Bardzo świeży zapach. Taki troszeczkę właśnie zielony. Tutaj też ta herbata też jest taka bardziej może cierpka, bardzo orzeźwiająca. Natomiast polecam, również fajne połączenie. I na koniec jeszcze Beach Boardwalk. I jest to spacer po promenadzie, czyli zapach bryzy morskiej, białego piasku i waniliowych gofrów pieczonych w nadmorskiej kawiarence. Niesamowite połączenie, bo z jednej strony jest tu coś takiego, taka słodka nuta, a z drugiej strony uderza nas właśnie taki morski zapach typowo. Morskiej bryzy i olejku do opalania. Troszkę mi się tak kojarzy właśnie również. Tak. Troszeczkę coś z plażą, jak najbardziej. Bardzo ciepły zapach, taki rozgrzany wręcz na słońcu. Super przyjemny, naprawdę bardzo ciekawe połączenie właśnie. Nie taki typowo morski, tylko właśnie taki, no troszeczkę coś słodkiego, trochę coś świeżego. Fajna kompozycja. I na sam koniec jeszcze pokażę Wam dwa zapachy do samochodu, które również Woodwick ma w swojej ofercie, wyglądają bardzo oryginalnie. I jest to takie plastikowe opakowanie, które w środku zawiera takie kuleczki nasycone zapachem, które wydostają się przez otwory. I coś takiego tutaj ma z tyłu taki uchwyt, to się zawiesza po prostu w wywietrzniku, w aucie. Tam, gdzie macie klimatyzację, nawiew, tutaj będzie to dobrze pokazane, ale nie wiem, czy mi aparat złapie ostrość, mam nadzieję, że tak. Tutaj jest instrukcja mniej więcej, jak to się instaluje po prostu w wywietrzniku, właśnie w środku samochodu. I jest to bardzo fajne, bo ten zapach wydostaje się głównie wtedy, kiedy jedziemy autem, nie marnuje się jakby, gdy auto stoi i taki zapach do 45 dni nawet pachnie, więc naprawdę, naprawdę długo i kosztuje 32 zł. I tutaj mam zapach Dew Drops. Jest to odświeżający zapach porannej rosy z zielonymi liśćmi cytryny i świeżym bluszczem. Niestety za bardzo nie mam jak powąchać, tutaj niewiele czuć, natomiast ten zapach występuje wyłącznie w zapachach do samochodu. Nie ma go w wosku ani w świecy. Natomiast są też inne, które oczywiście znajdziecie również w świecy i tutaj mam chociażby kurant, czyli również porzeczkę właśnie. Tak więc też ciekawa sprawa. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój przegląd rzeczy z firmy Woodwick. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że znalazłyście jakieś zapachy, które będą się Wam podobały, bo myślę, że wybór jest naprawdę ogromny i koniecznie polecam spróbować przynajmniej wosków zapachowych, bo jest to najtańsza opcja, aczkolwiek świece podbiły moje serce właśnie tym skwierczącym knotem. Tak więc ode mnie na dziś to tyle. Przypominam Wam, że do końca tygodnia, czyli do 19 czerwca w Pachnącej Przystani w Łodzi jest zniżka minus 15% na tą firmę i znajdziecie wszystkie te zapachy, które dzisiaj pokazałam. Tak więc jeżeli film się podobał, koniecznie zostawcie kciuka do góry, piszcie koniecznie, jeżeli miałyście coś z firmy Woodwick, może któryś inny zapach jeszcze możecie mi polecić, chętnie, chętnie poczytam i wypróbuję również, bo wiecie, że uwielbiam testować zapachy do domu. No tak więc tyle na dzisiaj, dzięki wielkie za uwagę i do następnego, pa pa!